Hej, hej, tu N B A! Chciałoby się krzyknąć. To królewska zapowiedź Włodka Szaranowicza sprzed, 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 sprzed stu lat. Ale ciągle żywa. Pozdrawiamy Cię, Włodku, a my przechodzimy do krótkiej analizy tego, co nas czeka. Wytypujemy dzisiaj zwycięzców konferencji. Zaczynamy od wschodu, bo to bliżej Polski w końcu. Wszystko wskazuje na to, że wygra konferencję Boston, ale ma niesamowicie silną konkurencję. Za jego plecami plasuje się nieprawdopodobnie zmontowany mocno zespół z Nowego Jorku. Kat przybył do Madison Square Garden i on może zmienić oblicze zespołu z Wielkiego Jabłka. Natomiast za nimi jeszcze jest Filadelfia, która wzmocniła się istotnie, bo przybył tam Paul George. To jest gracz, który chyba nie spełnił swoich oczekiwań w N B A, ale tutaj w Filadelfii pod okiem Nicka Nurse'a może zrobić istotny postęp i może Filadelfia pokusić się o zdetronizowanie Bostonu w konferencji wschodniej. Jednak nasz typ jest klarowny. Boston. Jeszcze jest jedna ciekawa drużyna, Indiana Pacers. Nie można jej lekceważyć, ponieważ to jest ekipa, która była w finale ubiegłorocznych rozgrywek i pokazała w nich, mimo że przegrała zero cztery z Bostonem, pokazała, że każdy z tych meczów mogła wygrać. Ale przegrała, bo była słabsza od Bostonu po prostu. Na zachodzie, hmm, na zachodzie szykuje się niesamowita jatka, według mnie. Otóż Oklahoma, która zwyciężyła w ubiegłym roku, też jest faworytem tegorocznych rozgrywek w konferencji wschodniej. Oni się istotnie wzmocnili, bo do, doszedł do nich świetny obrońca Alec Caruso i znakomity strażnik obręczy, jak się teraz modnie mówi, czyli Isaiah Hartenstein. To są gracze, którzy mocno e, wspomogą Shai'a Gilgeousa-Alexandra, który jest ich liderem, a także pozostałych młodych graczy, e, którzy, którzy tworzą mocny zespół. Zapowiada się naprawdę mocna rywalizacja na zachodzie. Nie zapominajmy o tym, że Dallas, wzmocniony Klayem Thompsonem i finalista również ubiegłorocznego sezonu Konferencji Wschodniej i w ogóle finałów, zapowiada, że będzie walczyć o tytuł. Kto jeszcze? Minnesota. Minnesota straciła Kata, ale to e, wcale nie musi oznaczać, że Minnesota będzie słabsza w tym sezonie. Moim zdaniem Minnesota będzie bardzo groźna i też może e, pokusić się o awans do, do finału nawet N B A. Ale nie zapominajmy o poprzednim mistrzu sprzed e, roku, o Denver. Nikola Jokic i jego komanda może, może wdrapać się na szczyty też konferencji zachodniej. Ciekawie prezentuje się też analiza, kto zostanie M V P w tym sezonie. Większość fachowców i, od, i, i oceniających, analizujących tegoroczne rozgrywki zapowiada, że będzie to Shai Gilgeous-Alexander, gwiazda Oklahomy.
Tak może się stać, gdyż on zdobywa coraz większe doświadczenie. To już będzie gracz z ogromnym autorytetem w, druży- w zespole, w ekipie Oklahoma, a także w całej N B A. Kto może walczyć o, z nim o ten tytuł? Moim zdaniem należy do nich dwóch graczy z Europy, Luka Doncic i oczywiście mój ulubiony, mój ulubiony Nikola Jokic, który już był trzy razy M V P. Kto wie, czy nie będzie po raz czwarty. Przypomnijmy, że od sześciu lat najlepszymi graczami M V P w N B A wybierani są gracze z Europy. W każdym razie spoza Stanów, bo Embiid ma, ma różne, ma różne paszporty. Zatem Shai Gilgeous-Alexander wielkim faworytem do wyścigu o trofeum M V P, ale nas najbardziej kręci, jak będą się toczyły rozgrywki między zespołami w poszczególnych konferencjach, a potem w finale. O tym, kto wygra, przy innej okazji.